Farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Voltaren Max. Przygotuj swoje stawy na święta.
To będą święta, jakich nikt nie widział. Ubierzesz choinkę z największymi gwiazdami futbolu w 4K. I przygotujesz świąteczny barszczyk z królową, też w 4K. Eleven i Netflix w niezrównanej jakości 4K na dekoderze ze światłowodem. Do tego telewizor Samsung i Samsung Galaxy S8 w supercenie. A do Orange Love Samsung Galaxy J3 w prezencie. Dołącz do sieci numer 1.
Orange. Zobacz. Paczka z Allegro już w Twoich rękach. Dobierz świąteczne opakowanie i prezent gotowy. Smartfon Sony Xperia XZ1 za 2699 zł i miliony innych prezentów czekają na Allegro.
Sponsorem programu jest firma Nordfarm, wyłączny dystrybutor leku Pikopil na przewlekłe i nawracające zaparcia. Sponsorem programu była firma Nordfarm, wyłączny dystrybutor leku Pikopil na przewlekłe i nawracające zaparcia.
Chciałabyś mieć moc, jaką ma natura. Korzystaj z niej, jest pod ręką. To Sinulan Express Forte, który wykorzystuje siłę natury do leczenia kataru i zapalenia zatok. Oprócz tego, że działa szybko, bo już po 15 minutach odtyka nos, łagodzi ból zatok oraz usuwa wirusy i bakterie, jest również w 100% naturalny. Sinulan Express Forte. Siła natury na nos i zatoki.
O, znowu szef dzwoni. Przez internet.
Panowie, co myślicie, żeby tak umilić czas naszym gościom?
Przecież u nas robi to internet.
I nie zawodzi.
Dziękuję.
I nie przerywa.
Najważniejsze się nie zmienia, ale internet w firmie tak. Wybierz niezawodny internet w pakiecie Love dla firm. A do tego smartfony Samsung taniej o 300 zł każdy. Wszystkiego niezawodnego. Orange.
Generalne porządki? Sidolux numer 1 w pielęgnacji podłóg.
Sidolux i wszystko lśni.
Czas na pranie? Wybierz Perlux. Najskuteczniejsze perły piorące na rynku, potwierdzone badaniami.
Kupuj Perlux i Sidolux i wygrywaj. Co miesiąc samochód, codziennie duża gotówka.
Zaproś magiczne święta do domu. A do kuchni aromatyczne pomarańcze dostępne luzem za 3,49 za kilogram w Tesco.
Wystarczy zapach porannej kawy i już masz ochotę sięgnąć po papierosa.
Albo stoisz w korku i walczysz z chęcią zapalenia. Rozpocznij nowe życie bez papierosa. Nicorette Spray gasi głód nikotynowy już po 60 sekundach. Aż 150 dawek sprayu w jednym opakowaniu. Wytrzymaj pierwszy tydzień bez papierosa i zwiększ szanse na rzucenie palenia dziewięciokrotnie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To będą święta, jakich nikt nie widział. Ubierzesz choinkę z największymi gwiazdami futbolu w 4K. I przygotujesz świąteczny barszczyk z królową, też w 4K. Eleven i Netflix w niezrównanej jakości 4K na dekoderze ze światłowodem. Dodatkowo dwa telewizory Samsung w supercenie. Kup Orange Love i tylko teraz odbierz Samsung Galaxy J3 w prezencie. Dołącz do sieci numer 1.
Orange.
Coś wpadło do środka, czy zatarło rączkami?
Chyba zatarło.
Polecam krople Starazolin. To lek na ból i przekrwienie oczu wywołane podrażnieniem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu
Będę w kontakcie.